Witaj bardzo serdecznie. Tutaj Agnieszka Morawiecka z gabinetu Desprendete. Pomagam ogarnąć chaos emocjonalny, jaki jest w nas, a który się może przejawiać w różnego rodzaju problemach w życiu i problemach zdrowotnych. Dobra, dzisiaj chciałam opowiedzieć, a zdejmę okulary. <laughs> Dzisiaj chciałam opowiedzieć o problemach. Tak się składa, że bardzo często mamy problemy różnego rodzaju. I to, co robimy, to no właśnie, zobacz, co robisz, kiedy masz problem. Najczęściej to, co robimy z problemami, to wchodzimy w te problemy, oddajemy im całą swoją moc, całą swoją energię i wchodzimy w te problemy. I szukamy przede wszystkim winnych, sprawdzamy, co tam nie podziałało, nie zadziałało, ale bardziej to sprawdzamy w takim właśnie w kontekście szukania winnych, odszukania tego, że może, że ja to jednak nie jestem winna, że ja to jednak dobrze tam, żeby tutaj nie wyszło, że ja jakoś zawaliłam czy coś. Co się dzieje wtedy? No właśnie. I zapraszam Cię do małej integracji. Tak sobie pomyślałam, że może dzisiaj zrobię integrację, bo tutaj nie często robię, a zapraszam Was do integracji, zapraszam Was do Szkoły Emocji, a też nie daję Wam jakichś tam próbek, więc dzisiaj lecimy z próbką. Zobacz swój ostatni problem. To może być problem przy wyjściu z domu, z dziećmi, to może być problem w pracy, to może być problem, nie wiem, jakiś konflikt z koleżanką, ze znajomym, z sąsiadką. Obojętnie. Weź głęboki oddech, skontaktuj się ze swoim sercem, ze sobą, z tą częścią, która wie, że to jesteś ty prawdziwa. Czy ty prawdziwy. To jest taka część głęboko tam przy sercu, przeważnie. I zobacz teraz tą sytuację, poczuj tą sytuację, poczuj ten problem. I obserwuj siebie z tym problemem, w tym problemie i zobacz, co się dzieje, jakie emocje się tam pojawiają. Możesz ich nie nazywać, jak chcesz, to ich nie nazywaj, chyba że możesz, ale nie wchodź też w nazewnictwo. Jak chcesz tylko, żebyś poczuła, poczuł te emocje. Zobacz, czy co się dzieje. Czasami one tak wygląda jak takie tornado dookoła, taki huragan, który nas otacza. Po prostu tylko zostań w tym, zobacz, że tak jest, że ten problem tak ciebie dotyka, że jeszcze nie potrafisz określić, o co chodzi, ale on tak głęboko cię dotyka.
I chciałabym, żebyś teraz zobaczyła, zobaczył, na ile miałaś przed tym problemem, na ile z twojej strony weszłaś tam z całkowitą pewnością, zawiedzionymi nadziejami, czy z taką intencją, że powinno być tak, jak ty chcesz. Oddychaj i pozwól sobie to poczuć. Pozwól, żeby to przeszło przez ciebie. Obserwuj, obserwuj swoje myśli, obserwuj, co się dzieje w tobie, co się dzieje w ciele. I obserwuj myśli, jakie się pojawiają. Teraz wróć do tej sytuacji, tego problemu wyjściowego i zobacz, jaką rolę przyjęłaś czy przyjmujesz w tym problemie. Rolę ofiary, czyli że wszystko jest większe, ty jesteś mało, mało. Czy rolę wybawcy, czyli takiej osoby, która chce pogodzić wszystkich. Czy rolę prześladowcy, czyli takiego, który wyciąga palec i wytyka, który wyciąga biczyk i leci za sobą, za innymi. Obserwuj, obserwuj, nie krytykuj, nie oceniaj, tylko obserwuj, pozwól sobie to obserwować. I wypuść powietrze. I zobacz, jak w tej sytuacji, z tym problemem, zobacz, jak wygląda twoje serce. Zobacz, że to serce może jest teraz ściśnięte, może jest poranione, może jest roztrzaskane. Ja chciałam, żebyś uwierzyła mi na słowo. Ale też zobacz, czy możesz to poczuć, że słowo jest źródłem, że serce jest źródłem miłości. I z niego wypływa miłość. I obojętnie, czy to serce jest poranione, zatrzaśnięte gdzieś w jakiejś skrzyni, ściśnięte, ono jest źródłem miłości. A jeżeli to serce jest roztrzaskane, to zobacz, że każdy kawałeczek tego roztrzaskanego serca to jest kawałek serca, czyli kawałek źródła miłości. Zobacz, czy teraz, jak ta miłość tak płynie, wypływa, może na razie się sączy, może kapie. Weź ją tak, to serce ulep na nowo. Stań, Złącz, połącz, po prostu ulecz. I zobacz, jak z tego serca wypływa miłość i wpływa do każdej komórki twojego ciała. Wpływa, wypełnia ciebie, otula cię. I zobacz teraz z tej przestrzeni, z przestrzeni serca, zobacz tą sytuację. Zobacz, jak teraz ona wygląda. Jeżeli się pojawia coś, jakieś emocje, to zobacz, czy z tej przestrzeni serca możesz znaleźć rozwiązanie na tą sytuację, na ten problem. Czy możesz inaczej się popatrzeć na tą sytuację, na ten problem. I teraz wypuść powietrze i powolutku wróć do tu i teraz. No właśnie, ja bardzo często mówiłam o ranach emocjonalnych i o filtrach, jakie mamy na oczach, kiedy wchodzimy do jakiejś sytuacji, kiedy coś robimy, mówimy, myślimy. No i właśnie mamy w sobie takie filtry, które sprawiają, że pewną sytuację widzimy inaczej niż na przykład byśmy chcieli i z tego się robi jakiś tam problem, wyrasta. Tylko ja zapraszam do takiego jakby oddzielenia się od problemu, od spojrzenia na problem. No problemy są, problemy będą, będziemy mieć zawsze problemy, bo zawsze coś się pojawia. Jesteśmy w relacjach z innymi, każdy ma inny punkt widzenia, inne podejście, różne rzeczy. I więc konflikty będą, problemy się będą pojawiać, ale pytanie jest, jak ja chcę wchodzić w te problemy, czy w ogóle w nie wchodzę, czy ja sobie jakoś inaczej z nimi radzę. Czy ja wchodzę w problemy, żeby jakby sobie bardziej dokładać, czy wchodzę w problem, żeby go rozwiązać. Żeby ten problem nie był problemem, tylko żeby był kolejnym wyzwaniem, albo był jakimś stopniem w moim rozwoju, czy żeby był stopniem do tego, żebym jakoś gdzieś tam się bardziej wchodziła, wznosiła i no, rozwijała.
Więc ja tutaj zachęcam bardzo do tego. Ja mogę polecić u mnie Szkołę Emocji, w której właśnie przechodzimy przez wszystkie maski ego, czyli przez te wszystkie nasze filtry, jakie mamy na sobie, żeby zobaczyć, jaka naprawdę jest sytuacja, co naprawdę się dzieje, jaka ja jestem naprawdę. I zrzucamy te wszystkie maski, żeby zobaczyć siebie prawdziwą, siebie prawdziwego, żeby zobaczyć prawdę o sobie i z tą prawdą po prostu żyć, z tą prawdą rozwiązywać problemy, z tą prawdą wchodzić w różnego rodzaju wyzwania, jakie mamy codziennie. Więc tutaj bardzo serdecznie zapraszam, zostawiam linka do Szkoły Emocji. Jeżeli się zbierze 10 osób, to poprowadzę od maja na żywo. Także tutaj mam taką przestrzeń, więc serdecznie zapraszam. Jeżeli masz ochotę, to się po prostu to napisz do mnie. Dobra, cudowności, wspaniałości i do zobaczenia. Pa, pa.